Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy anioł przemówił do niewiast, one pośpiesznie oddaliły się z grobu z bojaźnią i wielką radością i pobiegły oznajmić to jego uczniom. A oto Jezus stanął przed nimi, mówiąc: Witajcie. One podeszły do Niego, objęły Go za nogi i oddały Mu pokłon. A Jezus rzekł do nich: Nie bójcie się, idźcie i oznajmijcie moim braciom, niech udadzą się do Galilei, tam mnie zobaczą. Gdy one były w drodze, niektórzy ze straży przyszli do miasta i powiadomili arcykapłanów o wszystkim, co zaszło. Ci zebrali się ze starszymi, a po naradzie dali żołnierzom sporo pieniędzy i rzekli: Rozpowiadajcie tak. Jego uczniowie przyszli w nocy i wykradli go, gdyśmy spali. A gdyby to doszło do uszu namiestnika, my z nim pomówimy i wybawimy was z kłopotu. Ci więc wzięli pieniądze i uczynili, jak ich pouczono. I tak rozniosła się ta pogłoska między Żydami i trwa aż do dnia dzisiejszego. Oto słowo Pańskie. Jestem bardzo ciekaw, ilu z nas dzisiaj wieczorem powie święta, święta i po świętach. I moi drodzy, bardzo często jest tak, że właśnie tak przeżywamy naszą relację z Jezusem. Bardzo często jest tak, że kiedy przychodzą święta, radujemy się, cieszymy się, ale kiedy przychodzi zderzenie z codziennością, zapominamy w ogóle o tym, że Jezus żyje. I jest to fakt, że Jezus jest Panem, Panem zwycięskim, tym, który jest w stanie skruszyć największe mroki naszego życia.
W codzienności ulegamy marazmowi. I wiecie, kiedy dzisiaj słyszymy w Ewangelii to opowiadanie o tym, jak strażnicy grobu idą do arcykapłanów, aby wytłumaczyć to, dlaczego grób jest pusty, i sieją niepra- nieprawdziwe informacje, że uczniowie wykradli ciało Jezusa, to ja osobiście zastanawiam się, ile razy w moim życiu również jest tak, że właśnie swoim życiem nie daję tego świadectwa o tym, że Jezus żyje, że On zwycięża we mnie, ale i zwycięża przeze mnie. Zauważmy, że kiedy następuje to przepiękne spotkanie z niewiastami, kiedy one słyszą te przepiękne słowa Jezusa, witajcie, i one obejmują Go za nogi. My również jesteśmy do tego zaproszeni, żebyśmy Jezusa odkrywali w swoim życiu jako prawdziwego Boga i Pana, jako tego, który mnie prowadzi ze śmierci do życia, który mnie prowadzi do pełnej radości, która jest jedynie w Nim. Zobaczmy, ile w nas jest lęku, ile w nas jest smutku, ile jest zawiedzionych nadziei w tym świecie, w którym żyjemy. I często temu rozgoryczeniu ulegamy. Często się gubimy. Często w naszym życiu chodzimy jak cienie, ponieważ jesteśmy z dala od Jezusa, ponieważ trwamy w tej ciemności grobu i nie potrafimy się wyrwać i zaufać Jego zbawczej mocy. Nie potrafimy przejść do tego poziomu, że zmartwychwstanie Chrystusa nie jest tylko historią, ale dzieje się również dziś.
Chrystus żywy i prawdziwy. Dzisiaj chcę powiedzieć każdemu z nas: nie bójcie się. Nie bójcie się życia. Nie bójcie się życia, bo ja jestem życie. We mnie jest życie. W Jezusie Chrystusie jest pełnia życia. Ktoś zapyta, jak to zrobić? Jak to odkryć? Otóż szukaj Jezusa. Szukaj tam, gdzie się pozwala znaleźć. Idź do tej owej Galilei. Idź na Eucharystię, na mszę świętą, gdzie możesz Go słuchać, gdzie możesz się Nim karmić. Żyj Nim. Żyj Jezusem, a będziesz szczęśliwy. Amen.